Program Nocny Obserwator, który tworzę od 6 października 2011 roku, powstał na bazie mojego pierwszego astronomicznego programu o nazwie AstroJaWil. Z założenia Nocny Obserwator jest programem, który dzięki rozbudowanym funkcjom pomaga w łatwy sposób zaplanować obserwacje astronomiczne, sprawdzić widoczność zjawisk oraz precyzyjnie przygotować się do fotografowania obiektów na niebie. Czarne tło, ciemnoczerwone gwiazdy i opisy, tzw. tryb nocny, gwarantują nieoślepianie wzroku podczas używania komputera w słabym oświetleniu. Jest w programie także bardzo użyteczny tryb dzienny, przyjazny interfejs, intuicyjna obsługa paneli, małe wymagania sprzętowe oraz możliwość dostosowania do każdej rozdzielczości ekranowej czynią program ogólnie dostępnym i zrozumiałym dla szerokiego grona użytkowników. Program bazuje na katalogu gwiazd do 13 magnitudo, ale dla przyspieszenia działania standardowo wyświetlane są gwiazdy do 10 magnitudo. Tak zwany dopalacz do 13 magnitudo można włączyć tylko przy dużych powiększeniach mapy. Program zawiera dużo informacji o obiektach mgławicowych oraz posiada w zanadrzu możliwie wszystkie ciekawsze typy obiektów dostępne dla teleskopów o średnicy zwierciadła do 18 cali. Jako miejsce obserwacji możecie wybrać sobie dowolny punkt na kuli ziemskiej i ustawić tam linię zabudowań i przeszkód terenowych przesłaniających niebo. Instalacja programu jest prosta. Po wejściu na stronę astrojawil.pl wybieramy stronę programu Nocny Obserwator i tam pobieramy z serwera astrocd.pl z działu Download plik instalacyjny no.zip z najnowszą wersją programu. Teraz należy rozpakować zawartość tego zipa do dowolnego folderu na twardym dysku. Aby uruchomić program, należy odszukać w założonym folderze plik o nazwie no.exe. Warto utworzyć skrót do tego pliku i skrót ten przenieść na pulpit. Programu możecie używać za darmo. Jeżeli dostanę maila z prośbą o rejestrację, to odeślę mailem kod rejestracyjny do programu. Po wprowadzeniu tego kodu do okienka rejestracyjnego i kliknięciu w przycisk Koduj, od tej pory po włączeniu programu nie będzie się wyświetlał panel rejestracyjny. Program jest napisany w dwóch wersjach językowych, angielskiej i polskiej, przełączanej przyciskiem EngPol w panelu Settings bądź klawiszem funkcyjnym F4 na klawiaturze. A teraz krótka instrukcja obsługi programu. Po uruchomieniu programu i zgaśnięciu ekranu powitalnego możemy przeczytać kilka cennych porad pomagających w szybszym opanowaniu programu. Nowych użytkowników zachęcam do uważnego przeczytania tych porad. Program obsługujemy myszą, tabletem i klawiaturą. Aby zobaczyć, jakie działania przyporządkowane są poszczególnym klawiszom klawiatury, wystarczy wcisnąć klawisz funkcyjny F7. Pojawi się wówczas wykaz klawiszy i opis ich funkcji w programie. Uwaga! Czasem zdarza się, że klawiatura przestaje być aktywna. Aktywację klawiatury najprościej wykonać poprzez kliknięcie myszą w Help na górnej belce i dwukliknięcie w tekst tej pomocy. Wówczas po zamknięciu Helpu klawiatura ponownie jest aktywna.
Centralny punkt ekranu jest miejscem szczególnym w programie. Kliknięcie lewym przyciskiem myszy ustawia zaznaczony kursorem obiekt na środku ekranu. Powiększanie i zmniejszanie mapy odbywa się kółkiem myszy lub klawiszami Page Up, Page Down. Klawisz Home ustawia automatycznie wybrany azymut patrzenia na środku ekranu i dobierze wielkość mapy tak, aby widoczny był jak największy obszar nieboskłonu. Wciskając klawisze strzałek w lewo bądź w prawo obracamy punkt widzenia równolegle do horyzontu. Przesuwanie kursora myszy nad wybrany przycisk powoduje ukazanie się na górnej belce opisu jego działania. Możemy dowolnie regulować ilość informacji wyświetlanych na mapie. Do tego celu możemy użyć klawiatury lub panela Map Set. Zapalona lampka w kolorze zielonym pod symbolem obiektów wskazuje, że wyświetlanie tego typu obiektów jest włączone. Ilość wyświetlanych rodzajów obiektów regulowana jest także panelem LimMag, którym ustawiamy graniczne jasności obiektów. Każda zmiana tego limitu powoduje automatyczne włączenie wyświetlania tych obiektów na mapie. Wciskając klawisz spacji lub clear na belce górnej czyścimy współrzędne linie i opisy obiektów na mapie. Na panelu Mapset możemy włączyć linię konstelacji, granice konstelacji, a także korzystając z klawiatury, zgodnie z wykazem znajdującym się pod klawiszem F7, możemy stopniowo dodawać klawiszem Z nazwy własne gwiazd, klawiszem B oznaczenia Bayera greckimi literami, klawiszem F oznaczenie numeryczne Flamsteeda, klawiszem K nazwy konstelacji. Ponowne wciśnięcie klawisza K wprowadza skróty nazw konstelacji, a jeszcze raz naciśniemy w K, to nazwy konstelacji znikną. Klawiszem R uruchamiany prosty stoper astronomiczny. Do mapy możemy dodać klawiszem A asteryzmy, czyli charakterystyczne skupiska gwiazd nie będące gwiazdozbiorami. Klawiszem V gwiazdy zmienne, typy wyświetlanych zmiennych ustalamy w ustawieniach pod przyciskiem Settings. Klawisz D włącza gwiazdy podwójne, których zakres interesujących nas separacji składników możemy ustalić w ustawieniach Settings. Klawiszem M włączamy obiekty z katalogu Messiera. Klawiszem N włączamy obiekty z katalogu NGC. Klawiszem I włączamy obiekty z katalogu IC. Klawiszem C włączamy obiekty z katalogu Caldwella. Klawiszem U, jak urbanizacja, włączamy przygotowany wcześniej widok zabudowań przesłaniających nam horyzont. Jak wprowadzić własną linię zabudowy, opisałem w ustawieniach Settings. Widzimy widok z mojego okna w oryginale I to samo w programie. Dla przyspieszenia działań wprowadziłem grupowe oznaczenie pod klawiszem W i są to nazwy własne gwiazd, oznaczenie Bayera, linie i nazwy konstelacji. Tak więc porządki na mapie szybko możemy zrobić, wciskając najpierw spację, a potem klawisz W. Na górnej belce znajdują się przyciski F1, F2 i F3, które służą do szybkiego wyboru wcześniej zapisanych parametrów mapy. Ponieważ ilość możliwości wyświetlania opisów i zastosowanych powiększeń jest bardzo duża, dlatego wprowadziłem przyciski pozwalające jednym kliknięciem ustawić mapę według ulubionych nastawień. Po ustawieniu wszystkich parametrów mapy według własnego uznania zapisujemy je w panelu Settings, klikając tam w taką samą ikonkę F1, F2 lub F3. Na środku górnej belki jest ikonka w postaci dwóch okrężnych strzałek, która umożliwia odwracanie obrazu. Obraz odwrócony sygnalizowany jest włączeniem zielonej lampki na środku ikonki. W programie widoczne są na mapie tylko te obiekty, które znajdują się ponad horyzontem dla wybranej lokalizacji na powierzchni Ziemi w danym dniu i o wybranej godzinie. Jest to odwzorowanie stożkowe, gdzie w środku okręgu stanowiącego linię horyzontu są obiekty widoczne w zenicie. Wyświetlając współrzędne horyzontalne, widzimy okręgi pośrednie dla obiektów położonych na tej samej wysokości, a koncentrycznie ułożone linie są rzutami kół o stałym azymucie. Program wyświetla współrzędne horyzontalne astronomiczne liczone od geograficznego południka lokalnego i tak kierunek południowy S ma azymut 0 stopni, wschód E ma azymut minus 90 stopni, zachód W ma azymut plus 90 stopni, a północ N przyjmuje azymut plus 180 stopni lub minus 180 stopni. Możemy także wyświetlić współrzędne równikowe oraz ekliptykę, czyli drogę Słońca w rocznym ruchu po niebie wśród gwiazd. Planety i Księżyc poruszają się także w bliskim sąsiedztwie tej żółtej linii i klawiszem P możemy planety wyłączyć lub włączyć. Program posiada wiele paneli roboczych, które można zamykać, klikając w mały krzyżyk lub wciskając klawisz Escape. W lewym górnym rogu po kliknięciu w linię daty i czasu rozwija się panel sterowania czasem i pozycji. Tutaj jest możliwość korygowania czasu z wybranym krokiem czasowym, ustawienie animacji czasowej oraz na dole panelu podane są współrzędne horyzontalne i równikowe obiektu znajdującego się w środku ekranu. Klawisze 9 i 0 na klawiaturze zmieniają czas wyświetlany w programie o wartość tego ustawionego kroku. Klikając tu w zegar cyfrowy, program wyświetli większy zegar cyfrowy z prawej strony, przydatny podczas obserwacji astronomicznych. Wielkość tego zegara regulujemy w Settings.
Panel menu wyświetlamy, klikając na belce górnej w przycisk menu lub klikamy środkowym przyciskiem, czyli kółkiem myszy na mapie. Tutaj mamy dostęp do podstawowych głównych paneli obsługujących program i są to Settings, czyli ustawienia dostępne także bezpośrednio pod klawiszem funkcyjnym F2. Tutaj ustawiamy podstawowe parametry programu. Najważniejszą kwestią jest ustawienie swojej lokalizacji, aby program pamiętał, skąd prowadzimy obserwację. W programie możemy wybrać jako miejsce obserwacji dowolny punkt na kuli ziemskiej. Takich miejsc, gdzie możemy zapamiętać współrzędne i linię zabudowy domów, które nam zasłaniają niebo, mamy w programie 9. Są one oznaczone jako horyzont numer 1 aż do numeru 9. Klikając przyciski POPRZ i NAST ustawiamy sobie wybraną lokalizację. Klikając w przycisk Edycja możemy zmienić wszystkie parametry danej lokalizacji według podpowiedzi widocznych z lewej strony. Wówczas, będąc na panelu Settings, zmieniając numer 1 do 9 horyzontu, ustawiamy w programie wybrane dla tej lokalizacji współrzędne oraz linię zabudowań. Doraźnie możemy ustawić sobie współrzędne innych miast, klikając w przycisk Location i wybranie z listy najbliższego nam z dostępnych miast. Dokładne współrzędne naszej lokalizacji możemy znaleźć, klikając w Google Maps. Po odnalezieniu naszego domu i kliknięciu w niego pojawi się balonik, a poniżej, tuż pod mapką, widzimy dokładne współrzędne tej lokalizacji. Jeśli wybraliśmy wersję językową angielską, to mamy wtedy możliwość wyświetlania nazw konstelacji i planet także i w innych językach. Wychodząc z panelu Settings, należy kliknąć w Zapisz ustawienia, aby nasze zmiany zostały zapisane. Panel Go To. Jego ikona znajduje się na górnej belce, uruchamiany także klawiszem G z klawiatury. Tutaj można ustawić wybrany obiekt na środku ekranu pod warunkiem, że znajduje się ponad horyzontem w danym momencie w tej lokalizacji. Jeśli pod ikonką planety, Słońca czy Księżyca widać gwiazdkę, to oznacza, że dany obiekt jest w tym momencie widoczny nad horyzontem. Możemy wycentrować gwiazdę po jej nazwie własnej, oznaczeniu Bayera, a także ustawić dowolny obiekt mgławicowy po jego numerze katalogowym oraz jedną z 50 tysięcy planetoid wyszukanych po nazwie lub numerze porządkowym, a także jedną z ponad 200 komet. Także szybko tu ustawimy wybraną gwiazdę zmienną czy pulsara po nazwie. Panel Funkcje zawiera kilkanaście głównych funkcji programu, a są to AVO, czyli roczna widoczność obiektu. Dotyczy to obiektu będącego aktualnie na środku ekranu, bądź planety, księżyca, komety czy asteroidy. Program wyświetla tzw. Klepsydrę, która jest policzona dla danej lokalizacji na Ziemi.
Jest tu także diagram pozycji Księżyca na dany miesiąc z widocznymi fazami i możliwością zaplanowania obserwacji w dogodnych warunkach podczas czarnej nocy astronomicznej. Kratki co pół godziny obrazują widoczność Słońca, Księżyca i planet każdego dnia miesiąca. Wykres dobowy. Widoczność obiektu znajdującego się na środku ekranu, Słońca i Księżyca w ciągu całej doby. Klikając w wykres, program ustawi tę godzinę. Tutaj łatwo jest określić, o której godzinie dany obiekt będzie widoczny nad horyzontem, kiedy będzie ciemno. NVO, czyli nocna widoczność obiektu. Po 5 sekundach obliczeń zobaczymy z krokiem co 20 minut pozycję wybranego obiektu na niebie wśród linii zabudowań, wtedy, kiedy obiekt jest co najmniej 5 stopni nad horyzontem, a Słońce jest głębiej niż 10 stopni pod horyzontem. Dzięki tej funkcji dokładnie określimy, w jakich godzinach dany obiekt będzie widoczny z naszej lokalizacji z uwzględnieniem linii zabudowań. Panel efemeryd ciał Układu Słonecznego dotyczy planetoid, komet i planet. Tutaj wybieramy obiekt i parametry wyświetlania linii i opisów efemerydy. Po obliczeniach program wyświetla trasę przelotu wybranego ciała Układu Słonecznego na tle gwiazd według ustawionych parametrów. Panel obliczania koniunkcji Księżyca z jasnymi gwiazdami i planetami. Możemy policzyć takie koniunkcje występujące w danym miesiącu, a kliknięcie w któreś zjawisko ustawi mapę na ten właśnie moment. Panel obliczania koniunkcji Księżyca i Słońca z obiektami ziemskimi. Po wprowadzeniu do okienka współrzędnych horyzontalnych odległej przeszkody terenowej możemy policzyć, kiedy Księżyc lub Słońce będą przechodzić za tym elementem. Jest to duże ułatwienie przy uzyskaniu ciekawej astrofotki, np. zdjęcie z krzyżem na Giewoncie, a za nim Księżyc w pełni lub Słońce. Widzimy piękne zdjęcie wykonane przez Dariusza Bobaka z Zakopanego. Panel obliczania koniunkcji między planetami. Także i tutaj kliknięcie w wybrane zjawisko przeniesie nas do mapy w tym momencie. Panel widoczności satelitów Jowisza jest pomocny do uzyskania informacji o położeniu wzajemnym czterech księżyców galileuszowych oraz mamy w tabeli wykaz zjawisk zachodzących pomiędzy tarczą Jowisza a tymi księżycami. Panel widoczności satelitów Saturna. Analogicznie jak dla Jowisza mamy tu lokalizację położeń satelitów Saturna widocznych w teleskopie. Fazy Księżyca policzone na aktualny miesiąc oraz jeden do tyłu i jeden miesiąc do przodu. Lista zaćmień Słońca w XX i XXI wieku. Lista zaćmień Księżyca w XX i XXI wieku. Edycja parametrów orbitalnych komet. W wykazie jest ponad 200 komet z możliwością dodania nowej lub możemy dokonać edycji parametrów dowolnej z nich. Funkcja CCD wyświetla na mapie ramkę określającą wielkość fragmentu nieba padającego na matrycę aparatu fotograficznego i kamery w zależności od użytej ogniskowej obiektywu. Możemy łatwo zaplanować długość ogniskowej, aby zmieścić w kadrze wybrany obszar nieba.
Panel podziękowań dla tych, którzy pomogli mi w programie rozwiązać niektóre zagadnienia lub podsunęli ciekawy pomysł. Okult. Policzone uprzednio dokładne efemerydy zakryć gwiazd przez Księżyc dla wybranych lokalizacji. W programie wyświetlana jest graficzna interpretacja miejsca, w którym gwiazda znika lub pojawia się przy tarczy Księżyca. Każdemu użytkownikowi mogę policzyć te zakrycia dla jego lokalizacji po przysłaniu do mnie mailem współrzędnych. Panel Lista obiektów użytkownika. Tutaj każdy może sobie zapisać wybrane obiekty przeznaczone do obserwacji. Panele gwiazd zmiennych. Przeznaczone dla miłośników obserwacji gwiazd zmiennych, gdzie można sprawdzić przewidywane momenty minimów lub maksimów gwiazd zmiennych różnych typów, takich jak miridy, cefeidy, zmienne zaćmieniowe, a także słynną zmienną Beta Lyr Sheliak. Po kliknięciu w obliczoną datę program ustawi tę zmienną na środku ekranu właśnie w tym momencie. Panel Date Time. Szybkie ustawienie dowolnej daty z przedziału 1750-2150. Panel Map Set. Ustawienie widoczności poszczególnych typów obiektów i innych parametrów mapy. Jeżeli lampka pod przyciskiem świeci się na zielono, to oznacza, że dany element jest właśnie wyświetlany. Możliwość wyświetlania gwiazd o jasnościach do 13 magnitudo przy ustawionym dużym powiększeniu sygnalizowane jest żółtym kolorem lampki pod ikoną z gwiazdkami. Jeśli wtedy klikniemy w tę ikonkę, to pojawi się więcej gwiazd, a lampka będzie świecić na zielono. Program będzie wtedy wyraźnie wolniejszy, dlatego standardowy zasięg gwiazdowy map nocnego obserwatora to 10 magnitudo. Night Day, czyli tryb nocny. Mamy tutaj ciemnoczerwone linie i opisy na czarnym tle. Przełączanie na tryb dzienny poprzedzone jest ostrzeżeniem o możliwości utraty akomodacji oka podczas nocnych obserwacji. Panel Kolor. Tutaj mamy możliwość dowolnego ustawienia prawie wszystkich kolorów występujących w programie. Można także wybrać opcję kolory do druku, które można samemu ustawić, aby mapki były czytelne na papierze i nie zużywało się dużo tuszu. Na klawiaturze, klikając w klawisz F8, zmieniamy kolory na te do drukowania. Wtedy wystarczy w menu kliknąć na przycisk Bitmap, a wówczas komputer otworzy zewnętrzny program skojarzony z otwieraniem plików bitmap, który umożliwi nam od razu wydruk danej mapki na papier. Klawiszem F9 powracamy do normalnych kolorów. Dla ułatwienia obserwacji przebiegu ciał Układu Słonecznego po niebie, po wybraniu takiego obiektu w GoTo zostanie automatycznie włączona kotwica.
która zatrzymuje dany obiekt ciała Układu Słonecznego na środku ekranu. Jeśli w panelu sterowania czasem i pozycji w lewym górnym rogu ustawimy pod napisem teraz wartość 1D, czyli jedną dobę, to wówczas naciskając plus z prawej strony panelu lub naciskając klawisz 0 na klawiaturze, będziemy zmieniali położenie tego ciała co jedną dobę. Obiekt ten zawsze będzie zakotwiczony na środku ekranu. Klawiszem X możemy ustawić widoczność pola informacji, a jego wielkość można ustawić w Settings. Jeśli klikniemy myszą w górną część pola informacji koło napisu POL, to wyświetlimy w języku polskim informacje o obiektach Messiera znajdujących się wewnątrz pola informacji. Jeśli klikniemy w dolną połowę pola informacji przy napisie ENG, to wyświetla nam się te obiekty mgławicowe z katalogów NGC i C wraz z opisami doświadczonego obserwatora mgławic z USA, pana Steve'a Gottlieba, który pozwolił mi umieścić w programie bogactwo swoich opisów mgławic obserwowanych różnym sprzętem optycznym. Klikając prawym przyciskiem myszy w jakiś obiekt na mapie, wyświetlimy panel z linią informacji o tym obiekcie. Jeśli jest widoczny ten panel z informacjami, to mamy jeszcze możliwość uzyskania informacji po polsku o obiektach z katalogu Messiera po przyciśnięciu klawisza M lub jeśli informacja dotyczyła obiektu z katalogu NGC lub IC, to klikając w klawisz S uzyskamy informacje o tym obiekcie opracowane przez pana Steve'a Gottlieba z USA. W lewym górnym rogu ekranu pod belką górną i obok panelu sterowania czasem i pozycji znajduje się belka z liczbą dni do następnego wybranego przez nas zjawiska na niebie. Klikając w tę liczbę widzimy panel z listą wybranych przez użytkownika programu dat ciekawych zjawisk na niebie. Dwukliknięcie w wybraną datę ustawi ją w programie oraz wymieniona tam nazwa planety, Słońca czy Księżyca spowoduje ustawienie tego ciała na środku ekranu z włączoną kotwicą. Takie są główne możliwości programu. Dziękuję za uwagę i życzę wiele radości z poznawania nieba przy pomocy nocnego obserwatora.